Dzień dobry Państwu, Emila Krzemińska, ze mną mój gość.
Dzień dobry. Bogumiła Pawlukiewicz, prezes zarządu Powiatowego Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze.
To jest kolejny odcinek Tu i Teraz, w którym będziemy rozmawiały o nowym budynku ZOL-u powstającym przy Kamiennogórskim Szpitalu, a także w ogóle o ZOL-ach i tej instytucji bardzo ważnej w obecnych czasach. Zostańcie z nami. Pani prezes, bryła nowego ZOL-u przy szpitalu jest już właściwie gotowa. Te gotowe moduły przyjechały na początku roku, ba, szóstego stycznia zdaje się, tak? No i co tam? Trwa wykończeniówka. Do kiedy możemy spodziewać się zakończenia tej inwestycji?
Szanowni Państwo, Powiatowe Centrum Zdrowia podjęło inicjatywę wybudowania zakładu opiekuńczo-leczniczego w ramach rozbudowy Powiatowego Centrum Zdrowia. I tak jak pani redaktor powiedziała, bryła już stoi. Prace rozpoczęły się w grudniu przed świętami. Aktualnie już, jeśli chodzi o budynek, to prace zostały ukończone. Nadmienię, że jest to inwestycja w ramach Zaprojektuj i Wybuduj z Krajowego Planu Odbudowy. Inwestycja, która jest realizowana w formule modułowej, stąd też tak szybka realizacja.
Do kiedy mamy deadline, kiedy trzeba ten projekt rozliczyć i budynek oddać do użytku?
Projekt, projekt należy rozliczyć, w ogóle wszystkie prace wykonać do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a więc jest to bardzo szybka inwestycja, ponieważ najpierw projektowaliśmy, później oczywiście wyłoniliśmy wykonawcę, poczyniliśmy wszystkie formalności, a następnie przystąp-, aktualnie przystąpiliśmy do e, opracowania e, ofert przetargowych na wyposażenie medyczne, jak i niemedyczne.
Jak to teraz w środku wygląda? Trwa wykończeniówka? W, w jakim w ogóle, to jest takie ciekawe, w jakim stanie przyjeżdżają te moduły? Co tam w środku jest fizycznie?
E, obecnie właśnie trwają prace wykończeniowe, czyli podłączenie mediów, e, ścianki działowe, e, wszystkie prace związane już z dostosowaniem montażu białego, czyli sanitarnego, klatki schodowe, a więc zaczyna się taka przyjemna część dla personelu, który będzie tam pracował, bo personel bierze aktywnie, aktywny udział w kolory, kolorystyce, projektowaniu.
Mhm. Mhm. Ile miejsc y, będzie zapewniał ten nowy y, obiekt docelowo?
Nowy obiekt zapewni opiekę długoterminową pacjentów w liczbie pięćdziesiąt pięć osób. Aktualnie posiadamy zakład opiekuńczo-leczniczy.
No właśnie, bo to jest jakby jego kontynuacja, tak?
To jest kontynuacja, to jest rozbudowa.
Tak mamy to rozumieć.
W nowym ZOL-u, tak jak powiedziałam, będzie miało zapewnioną opiekę pięćdziesięciu pięciu pacjentów. Pacjenci będą przebywali w komfortowych salach, będzie sala relaksu, będą również sale fizjoterapii, gabinet psychologa, psychoterapii, a więc będą bardzo komfortowe warunki pozwalające na godne, godne przebywanie, godną egzystencję.
Godną egzystencję, tak?
Ale chciałabym jeszcze nadmienić, że oprócz tego, że, że będą komfortowe pomieszczenia, sale i związane z tym dodatkowe również miejsca, to będą również w ramach rekreacji dookoła jest zielono, będą cztery piękne altany, a więc nasi pacjenci będą mieli możliwość przebywania również w otoczeniu zieleni, na świeżym powietrzu, w altanach oraz parku.
Na świeżym powietrzu. Mhm. Tam był taki ładny właśnie park, tak go pamiętam, pamiętam go z bardzo dawna, z momentu, kiedy moja mama rodziła mojego brata i gdzieś mi on tak utkwił wtedy. Była tam wtedy bujna zieleń, jakieś ławeczki. Myślicie Państwo o y, odnowieniu tego parku i przywróceniu mu takiej postaci choćby z osiemdziesiątego siódmego?
Tak, myślimy o tym, żeby przywrócić taki naprawdę piękny obraz parku, który, który będzie służył jako park rekreacyjny dla wszystkich pacjentów, nie tylko pacjentów Zakładu Opiekuńczo-Leczniczego.
Mhm.
Planujemy zamontować ławki, które będą pięknie pomalowane, kolorowo. Planujemy miejsce na przestrzeń też taką wypoczynkową, czyli dodatkowe jakieś altany oraz miejsce na przykład na grilla.
E, to z własnych środków, czy jakiś projekt na to będziecie mieli?
Nie, nie, te, te działania już będą pochodziły z naszych własnych środków.
Super. Ale wróćmy do tego ZOL-u, bo mm, y, instytucja ZOL-u ma y, taką, y, nie, nie, nieprzyjemnie się kojarzyła często w Polsce, tak? Kojarzyła się z ludźmi, nie wiem, y, pozbawionymi empatii, którzy oddają swoich starszych członków rodziny y, do umieralni, tak? Dziś ta sytuacja wygląda, wydaje mi się, już zupełnie inaczej. Mamy pewną świadomość, y, ale też nie, nie mamy tych możliwości, które mieliśmy kiedyś. Nie żyjemy już w domach wielopokoleniowych na wsi, gdzie ktoś mógł oddać się dwudziestoczterogodzinnej opiece nad starszym członkiem rodziny, ale też nie mając ku temu żadnych ani predyspozycji, ani szczególnych uzdolnień, tak? Dzisiaj to jest, no, wydaje mi się, że każdy, kto przekroczył czterdziesty próg życia, wie, że tego typu ośrodek, jak jest budowany, i tu nawet żartowałyśmy z koleżankami, że stawiacie nam chatę na, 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 na starość, że, że trafimy do takiego miejsca i prawdopodobnie będziemy już te decyzje podejmowały autonomicznie, podejmowali autonomicznie i zupełnie świadomie. I że nie będą to miejsca e, ostatniej naszej prostej, tylko być może w przyszłości staną się tym, czym od wielu, wielu lat są na zachodzie, czyli domami, w których jest taniej i wygodniej i bezpieczniej zamieszkać starszemu człowiekowi, ale jeszcze sprawnemu, tak, niż e, na przykład utrzymywanie w całości domu czy mieszkania własnego, bo to bywa już kłopotliwe. I w tej perspektywie proszę mi powiedzieć, czy Państwo myślą o jakichś kolejnych tego typu miejscach, e, które mogłyby powstać, czy macie tam jeszcze grunt może, na którym można by było coś dobudować, właśnie e, dla tego typu jednostki, tak?
To znaczy powiem tak, mając na uwadze badania demograficzne, że długość życia istotnie się wydłużyła, co nas cieszy, ma na to wpływ oczywiście wiele czynników, zarówno rozwój medycyny, jak i styl życia.
Mhm.
Idąc naprzeciw, postanowiliśmy właśnie zapewnić opiekę długoterminową pacjentom, którzy z uwagi na właśnie tą długość życia będą wymagali opieki medycznej, nie tylko opieki takiej higienicznej czy opieki związanej z socjalnymi działaniami, ale opieki medycznej.
Mhm.
Stąd wyjście naprzeciw i dlatego przystąpiliśmy do tego projektu, który zapewni opiekę, no uważamy, że jak na potrzeby powiatu kamiennogórskiego pięćdziesięciu pięciu osobom.
Mhm.
Czy planujemy dalej? Trudno nam powiedzieć, chcemy zakończyć ten etap.
Mhm.
Na pewno jestem nastawiona prorozwojowo, na pewno chciałabym podejmować kolejne inicjatywy, ale czas pokaże.
Proszę mi powiedzieć, ten budynek, który teraz powstaje, on w razie W, to, to oczywiście są takie gdybania, ale ma możliwość na przykład y, powiększenia go o kolejne piętra, gdyby była taka potrzeba?
Tak, to jest dwukon... Tak, to jest dwukondygnacyjny budynek i jest taka możliwość, aby jeszcze nadbudować kolejne piętro. Natomiast my też, chciałabym Państwa poinformować, posiadamy taką możliwość nadbudowy nad blokiem operacyjnym, ponieważ blok został tak zaprojektowany przez były zarząd, byłego prezesa, iż jest możliwość dołączenia jeszcze dwóch kondygnacji, także przestrzeń do działania są. Dzisiaj mamy też możliwość pozyskiwania środków z Unii Europejskiej. Bardzo nas to cieszy, ponieważ mając na uwadze sytuację w ochronie zdrowia, finansowanie ochrony zdrowia, no jest to dla nas ogromna, ogromny zastrzyk finansowy.
Proszę mi powiedzieć, jak z tymi miejscami w powstającym ZOL-u? Czy to już teraz trzeba zabiegać o miejsce w tym nowo powstającym ośrodku? Czy te zapisy się dopiero pojawią? No jak to wygląda? Czy to będzie w ramach N F Z w stu procentach, czy to będzie opieka odpłatna?
Na obecną chwilę będzie to w ramach N F Z. Procedura, proszę Państwa, wygląda w ten sposób, że mamy Niestety, ale tak zwane kolejkowanie pacjentów, czyli pacjent, który, pacjent bądź jego rodzina, który składa deklarację pobytu w zakładzie opiekuńczo-leczniczym, jest zobowiązany złożyć komplet dokumentów. My następnie te dokumenty musimy zarejestrować. One są widoczne w Narodowym Funduszu Zdrowia w kontekście kolejkowania, a więc na dzisiaj sytuacja wygląda tak, że my mamy już praktycznie, gdybyśmy mieli jutro przeprowadzić pacjentów, to mamy już sto procent zadeklarowanych pacjentów do ZOL-u, którzy czekają, bardzo, bardzo czekają na otwarcie.
Którzy czekają na otwarcie tak naprawdę. Dobrze, a jeszcze takie sprawy wokół szpitala. Często się pojawiały takie, takie treści, no też trudno im się dziwić. Ludzie mieli przez lata pewne wyobrażenia o tym szpitalu, jak on funkcjonował. Chodzi mi o ginekologię, chodzi mi o położnictwo. Czy jest jakaś szansa, nadzieja, żeby to wróciło? No ja rozumiem, że to jest związane z demografią. Jakby budowa ZOL-u, jego popularność, no też pokazuje nam, jak to wygląda, że jednak większy kłopot mamy tutaj z osobami starszymi niż z tymi, które na ten świat przychodzą. Widać to w wynikach też jakby w samej Kamiennej Górze. To jest jedna trzecia osób przychodzących na świat w stosunku do tych, które odchodzą, tak? To, to wiele pokazuje. Ale czy to mogłoby jakoś koegzystować? Czy jest taka nadzieja, że ta ginekologia z położnictwem do nas wrócą?
Więc jeśli chodzi o nadzieję, to nadzieja zawsze umiera ostatnia. Na pewno to, i że tych oddziałów nie ma, to jest troszeczkę słaba strona naszego szpitala, ponieważ chcielibyśmy kompleksową opiekę zapewnić, ale wydarzenia w kowid jednoznacznie wskazały na dalsze postępowanie, a mianowicie nie było możliwości kontynuowania opieki nad kobietą w ciąży, czy też odbywania porodów. Poprzednie zarządy podjęły taką decyzję. Ja nie mogę tutaj brać za to odpowiedzialności, czy też rozmawiać w kategorii planowania otwarcia tego, tego oddziału, gdyż ten oddział ginekologiczno-położniczy był jednym oddziałem i nie może funkcjonować w związku z powyższym tylko ginekologia. Na obecną chwilę takiej możliwości nie ma, ale nie mówię nie.
Mhm. A jak wygląda sytuacja z lekarzami? Bo z tym też przez lata mieliśmy duże problemy, nie było chętnych. Jak, jak dzisiaj to wygląda?
To znaczy tak, jeśli chodzi o opiekę nad kobietami, to obecnie prowadzimy poradnię ginekologiczno-położniczą. W poradni pracują lekarze ginekolodzy.
W tym, w ubiegłym roku udało się dotrudnić panią doktor ginekolog, bo takie były prośby ze strony pacjentek, a więc pracuje też pani doktor ginekolog i będziemy jeszcze podejmować kolejne działania, a więc jeśli chodzi o opiekę nad, przynajmniej w tym zakresie podstawowym, to poradnia ginekologiczno-położnicza spełnia te oczekiwania.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o lekarzy, specjalistów, to tu muszę pochwalić się pozyskiwaniem specjalistów w szerokim zakresie do oddziału pediatrycznego. W oddziale pediatrycznym, proszę Państwa, oprócz specjalistów pediatrów mamy zatrudnionych ośmiu specjalistów w różnych dziedzinach, panią profesor nefrologii, hematologa, chirurga, panią doktor ginekologii oraz innych specjalistów, dermatologa, którzy sprawują kompleksową opiekę nad dziećmi i to jest bardzo ważne, ponieważ u nas w naszym oddziale pediatrycznym odbywa się specjalistyczna diagnostyka oraz już praktycznie eh, diagnoza, którą uzyskują rodzice, pozwala na szybkie dotarcie do kliniki czy do innych specjalistów.
Dziećmi. Mhm. Jeżeli jest to konieczne, nie?
Także tutaj udało się i jest fajnie.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o inne oddziały, to największy problem mamy z pozyskaniem kardiologa oraz internisty.
Może tym kanałem nam się uda.
Szanowni Państwo, <laughs> bardzo serdecznie proszę, jeśli Państwo zechcą w naszym szpitalu podjąć pracę, jest to bardzo, bardzo dobry szpital. Jesteśmy otwarci na negocjacje różne, gwarantujemy bardzo dobre warunki pracy. Ja serdecznie zapraszam.
To na koniec, pani prezes, o czym państwo teraz marzą, co by się w szpitalu przydało szczególnie, co jest bardzo potrzebne?
Szpital, w szpitalu co by się przydało? Cały czas rozwijamy się, jeśli chodzi o dodatkowe usługi, bo chciałabym jeszcze podkreślić, że wygraliśmy przetarg również na opiekę kardiologiczną i w ramach tej opieki, w ramach tego projektu zakupimy sprzęt na kwotę milion osiemset do poradni kardiologicznej, do oddziału intensywnej terapii oraz do oddziału chorób wewnętrznych. Natomiast z uwagi na podniesienie jakości usług cały czas podejmujemy działania związane z zakupem nowoczesnego sprzętu. W ostatnim czasie pozyskaliśmy środki zewnętrzne z Fundacji K G H M. Dzięki ogromnemu wsparciu pani poseł Iwony Krawczyk udało nam się pozyskać dwieście tysięcy na zakup sprzętu endoskopowego. To jest bardzo ważne dla nas, ponieważ choroby przewodu pokarmowego dziesiątkują społeczeństwo, a dzięki posiadaniu dobrego sprzętu i ilości tego sprzętu przede wszystkim, bo to też jest ważne, mamy możliwość wykonywania większej liczby badań.
Tak.
I muszę się też pochwalić, że mieliśmy bardzo długi czas oczekiwania na badania endoskopowe. Proszę Państwa, od maja dwa tysiące, od czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku czas oczekiwania z rocznego skrócił się na kolonofibroskopię do dwóch miesięcy, na gastrofibroskopię do miesiąca. To tylko dzięki temu, że możemy ten sprzęt mieć i dzięki temu, że pozyskujemy specjalistów, bo zatrudniliśmy jeszcze jednego specjalistę gastroenterologa.
I w liczbie takiej, żeby nie kolejkować, tak. Czyli poprawiło się generalnie. No dobrze, ale tu wymienia pani prezes, ja się cieszę z tych sukcesów.
Trudno mi dokonać samooceny.
To jaki, jaki sprzęt wy potrzebujecie jeszcze? Co by się takiego przydało szpitalowi?
Aktualnie realizujemy zakup stołu operacyjnego. Uzyskaliśmy wsparcie też z powiatu kamiennogórskiego na kwotę trzysta tysięcy złotych. Co potrzebujemy? Sprzętu Szpital Kamiennogórski potrzebuje dużo, a mianowicie na przykład ramię C do wykonywania profesjonalnych zabiegów neurochirurgicznych. Potrzebujemy dodatkowe kardiomonitory, defibrylatory. Ja te działania podejmuję. Między innymi zakupiliśmy dwa respiratory, jeden dzięki pomocy Fundacji Tutibene. Współpracujemy z fundacjami, współpracujemy w szerokim zakresie też właśnie z Fundacją K G H M, także mam nadzieję, że zakupimy jeszcze profesjonalny sprzęt, który będzie służył rozwojowi, podniesieniu jakości, uzyskaniu akredytacji, a obecnie posiadamy autoryzację.
Cieszę się z tej współpracy lokalnej. Wspomniała pani o Tutibene, my też często e, informują nas e, panowie na bieżąco, więc e, to, to jest, to jest miłe, że nie jest to tylko jakiś gigant typu e, K G H M, ale też e, lokalna społeczność ma świadomość i, i docenia działania szpitala i potrzebę jego istnienia. Mam nadzieję, że cały ten sprzęt uda się <laughs> kupić. E, Za dzisiejszą rozmowę serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Życzę wszystkiego dobrego pani prezes i nam wszystkim, bo zdrowie jest najważniejsze.
Dziękuję serdecznie. Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.